Wyrażenie zgody przez narzeczoną. Również po sporządzeniu keruby wymagana jest dobrowolna zgoda panny młodej. A nasza jaka jest dobrowolna? Czy Chrystus nas zmusza? Nie, bracie, siostro, ani człowieku. Chrystus nie zmusza nikogo, żebyś przyszedł. Ludzie zmuszają. Religijni ludzie. Mogą cię zmusić. I ty to zrobisz, ale potem się to wszystko rozpadnie, bo oparłeś się o ludzi. Ludzie upadną, ty upadniesz, ciebie nie ma. Ale kiedy ten głos usłyszysz w swoim sercu, kiedy ja usłyszałem głos w 2001 roku, głos w moim sercu, że mam pragnienie poczytać Biblię, ta Biblia już na mnie czekała w moim domu, bo mój brat, będąc na koncercie, otrzymał tak zwaną gedenitkę, którą wczoraj otrzymałem takiego brata tutaj, pełnej znowu otrzymałem do rozdawania. I przez taką małą niebieską, mając w domu, w tydzień przeczytałem, pokutowałem, płakałem, uświadomiłem sobie swoje grzechy. Rozumiecie? Nie było żadnego człowieka. Może ktoś się za mnie modlił, może ktoś kiedyś w przeszłości mi głosił słowo, bo to było zasianie. Tak mogło być. I on przyszedł do mojego serca, a po pół roku napełnił mnie Duchem Świętym. I to, co dzisiaj czynię w moim życiu, to wtedy ja bym sobie nawet pomyślał na tym. To jest cudowne, to jest piękne, aczkolwiek połączone z wielkimi prześladowaniami, bo niestety, jeśli chcesz żyć pobożnie, w Jezusie Chrystusie prześladowanie znosić będziesz. A jeśli cię nikt nie prześladuje, to tylko jest możliwe, kiedy żyjesz tym światem, tym grzechem i szatan cię wtedy zostawia w spokoju. Ale jak tylko wychodzisz ze Słowem Bożym, jak tylko, nie daj Boże, wejdziesz w jakąś służbę, nie daj Boże Boże, to wszystkie armaty piekła są na ciebie wycelowane. Więc i teraz kielich przymierza. Po wyrażeniu swojego tak, panna młoda otrzymuje podarki od swego narzeczonego. A my co otrzymaliśmy? Ducha Świętego. Dary duchowe. Chwała Panu! Halleluja! Zwykle jest to pierścionek, który on wkłada na jej palec. Następnie oboje wypijają kielich przymierza. My mamy wieczerzę pańską, wypijamy wino, które symbolizuje, lub sok gronowy, który symbolizuje krew Jezusa Chrystusa. I ten chleb przaśny, łamiemy tą macę. Jeśli jest, bo czasami nie jest, to nie jest, wiecie, tylko daję jako przykład. Jako ciało Jego. To jest przymierze, który przekazuje go potem swojej wybrance. I w ten sposób ich przymierze zostaje prawnie usankcjonowane i staje się nienaruszalne. <clears throat> Rozdzielenie. Aż do wesela oboje mieszkają w dalszym ciągu w domach swoich rodziców. A my jesteśmy na tej ziemi, a oblubieniec jest tam. Ten czas może zgodnie z tradycją trwać do 12 miesięcy. Bracie, siostro, U mnie ten czas już trwa 24 lata. Czekam na oblubieńca. I będę czekał do końca swych dni. I wiem, że już się zbliża mój koniec odejścia z tej ziemi. Jest bardziej prawdopodobny niż wcześniej. I chwała Panu za to, bo zaraz tam przeczytam miejsce pisma, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Pan młody przygotowuje wtedy komnaty weselne. A co powiedział Chrystus? Idę przygotować wam mieszkanie w Ewangelii Jana. A jak przyjdę, to potem was wezmę do siebie. Idę przygotować wam mieszkanie. Chwała Panu. W tamtych czasach była to zwykle przebudówka do domu jego rodziców. Patrz. A dzisiaj ludzie mają takie wielkie wymagania. Muszą mieć pałace, domy i nie wiadomo co. A kiedyś te kobiety i mężczyźni nie mieli takich wymagań. Miłość była ważniejsza od tego, co posiadali. Miłość, o której my wszyscy mówimy. Miłość góruje nad sądem. My ludzie jesteśmy w stanie potępić każdego człowieka za każdy grzech zgodnie z literą prawa, to prawda. Ale Chrystus ustawił miłość wyżej nad prawem. Gdy cudzołożnica została złapana na uczynku cudzołożnym i zgodnie z prawem powinna być ukamienowana. To prawda. Chrystus postawił wyżej miłość i pokazał, że ci, którzy przyszli, nie byli lepszymi grzesznikami od niej. Powiedział do nich, jeśli ktokolwiek z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. Rzucili na ziemię, wszyscy kamienie odeszli, bo każdy uświadomi sobie swój grzech, w jakim żył. Czasem może większym i gorszym, ale to były niewidoczne grzechy. No bo jak się masturbujesz, to nikt ciebie tam nie widzi. Jak palisz papierosy, to może chowasz się za drzewem, albo inne rzeczy, albo kłamiesz, oszukujesz. No, tak może być. Jezus powiedział, nikt cię nie potępił? I ja ciebie nie potępiam, ale idź i więcej już nie grzesz. Więc widzicie, jest jeszcze jedna odpowiedzialność. Bracie, siostro, odwrócenie od grzechu. I zobaczcie, co dzisiaj się głosi. Upamiętaj się, upamiętaj się. A to znaczy odwróć się od grzechu. Nie tylko przed Bogiem, Panie, wybacz mi. Odwróć się od grzechu. Zmienia się twoja myśl, odwracasz się od grzechu. Jak się odwrócisz naprawdę od grzechu, to Duch Święty musi cię napełnić. To jest zobowiązanie. Ty zrobiłeś swoją część tego przymierza, a reszta jest po stronie Boga. On musi napełnić cię Duchem Świętym. Tylko odwróć się od grzechu. Załatw to, napraw cokolwiek jest do naprawienia. Odwróć się od grzechu.
Panna młoda zaś przygotowuje się w tym czasie na rozstanie z domem rodzinnym. I my się przygotowujemy na rozstanie z tą ziemią, tylko że my się cieszymy. Panie, ja już nie mogę się doczekać. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy ja odejdę z tej ziemi. Czy zasnę w cieniu tam śmierci, czy przyjdziesz i na żywo mnie pochwycisz. Nie mogę się już doczekać spotkania z Jezusem Chrystusem. I bracie, siostro, jeśli ty naprawdę żyjesz blisko Boga, ty naprawdę nie możesz się doczekać. Ty tęsknisz tego przyjścia Jezusa Chrystusa albo żebyś tam odszedł. Jedynie co cię usprawiedliwia, to to, że żyjesz tutaj dla Chrystusa. Żyjesz, życiem twoim staje się Chrystus. Nie ten świat i grzech, a nie daj Boże jakiś szatan. Nawet Pismo mówi, że jeśli masz żonę, to żyjesz tak, jakby tej żony nie było. A jeśli masz męża, to żyjesz tak, jakby tego męża nie było. Dlaczego? Bo Chrystus ma być pierwszy. To nie chodzi o jakieś zaniedbania, ale chodzi o to, że w dobie prześladowania, trudnych chwil, które niestety przychodzą na nasz kraj, ze wschodu mafie gruzińskie, ukraińskie, z zachodu mafie uchodźców. Bracie, siostro, wiecie, co się dzieje dzisiaj w dużych miastach już niektórych? Niebezpieczeństwo jest. W tym kraju będzie się coś działo. Będzie coś się działo tragicznego. I tylko nie bezpieczeństwo będzie w górach, czy nad morzem, czy na wschodzie, czy gdzieś. Bezpieczeństwo będzie tylko w Chrystusie, w Duchu Świętym. Tam będziesz bezpieczny, bo nie będziesz się bał, kiedy przyjdą do ciebie, może będą chcieli cię zabić, nie będziesz się tego bał, bo jesteś bezpieczny w Chrystusie. Więc uciekaj szybko do Jezusa Chrystusa. Dziś, jeśli głos Jego słyszysz, uciekaj do Chrystusa. Odwróć się od swoich grzechów, nawróć się i przyjdź do Boga w pokorze, a On przebaczy ci twoje grzechy i daj się ochrzcić i trwaj w tym. Niech Bóg napełni cię Duchem Świętym.